Witam Was bardzo. Dzisiaj zaczniemy pracę z GIMPem na ocenę. Zrobimy fotomontaż. Najpierw pokażę, jak trzeba otworzyć GIMPa. Prawa mysz, otwórz za pomocą GIMPa, lub drugi sposób jest taki, że robimy plik, otwórz, wskazujemy, gdzie mamy jakiś plik i go otwieramy. Słuchajcie, fotomontaż polega na tym, że z jednego zdjęcia wycinamy fragment czegoś i wstawiamy do drugiego. Tego chłopca w okresie, w okresie pandemii wyślemy do Egiptu. W tej nowej wersji nie bardzo mi się podoba, ponieważ narzędzia są pochowane tu. Potrzebujemy narzędzie inteligentne nożyczki, ale najpierw pozwolicie, że powiększę sobie, ponieważ wiecie, że jestem ślepka. Narzędzia, szukamy zaznaczania, inteligentne nożyczki. Robimy pierwszą kropkę, ona jest ważna, ponieważ na końcu w tą samą kropkę musimy trafić. No więc wy robicie mniej więcej co tyle, mniej więcej co tyle. Ja robię byle jak, ponieważ się spieszę. Chodzi mi o to, żeby film nie był zbyt długi, bo zapcham sobie, że tak powiem, YouTube'a. Dobra, więc no trochę go poobcinam, zniekształcę. Wy macie czas, zrobicie sobie powolutku. O, obcięłam mu głowę. Uwaga, dochodzimy do ważnego miejsca. W tą pierwszą kropkę klikamy i robimy Enter. Powstają takie mrówki. Robimy edycja, skopiuj, przechodź, otwieramy drugi raz, zobacz. Dobrze, skopiowaliśmy, przechodzimy, zobaczcie, jak macie wczytane, to przechodzimy teraz na zakładkę, gdzie jest piramidka i robimy edycja, wklej. Zauważycie, że chłopiec jest za duży, dlatego musimy go zmniejszyć. Będzie to też potrzebne w zadaniu domowym. Wchodzimy narzędzia, narzędzia, narzędzia przekształcania, e, skaluj. Klik, e, w tym momencie pojawi nam się okienko. Wy w zadaniu domowym wystarczy, że tu zrobicie trzydzieści na trzydzieści, zrobicie skaluj i piłka będzie ok. Natomiast my nie bardzo wiemy, ile ten chłopiec ma, więc łapiemy za rożek. No, mniej więcej chyba taki. W tym momencie popatrzcie, że na środku jest taki krzyżyk, możecie tego chłopaka wziąć i go przenieść. Robimy skaluj. W tej chwili, no głowę trochę obcięłam. W tej chwili popatrzcie, że piramida to jest jedna warstwa, chłopiec jest druga. Musimy te dwie warstwy połączyć, bo gdybyśmy teraz wyeksportowali, to wyeksportujecie tylko chłopca. E, wchodzicie, warstwa, zakotwicz warstwę, OK. E, w zadaniu kolejnym jeszcze jest, że macie zastosować filtr. Filtrów jest mnóstwo, filtry powodują, że zdjęcie możemy ubogacić, możemy go zniekształcić. Ja Wam w zadaniu domowym zaproponowałam artystyczne nałóż płótno. Proszę bardzo, już mamy płótno. Yy, Zrobione. I y, ostatnia rzecz, żebyście mi nie podsyłali tego samego pliku, podpiszecie się. Y, przycisk tekst, tu się pojawia menu, możecie wybrać czcionkę, sześćdziesiąt dwa to będzie chyba za dużo, więc ja sobie zmniejszę na trzydzieści. E, możecie wybrać rodzaj czcionki, kolor czcionki, no, no, no nieważne. Macie się podpisać, ja się podpiszę, e, OK. I w tym momencie zakończyliśmy, wyeksportujemy tylko. Wyeksportuj jako. Ja e, proponuję Wam na pulpicie. Ja już mam fotomontaż, więc nałożę jedno na drugie. Zastąp. Pokażę Wam, jak to będzie wyglądało w wersji ostatniej. Tak, i teraz pokażę Wam, jak to wygląda. Wasze prace. Do następnej lekcji.